27 marca, pomimo wprowadzenia nowych obostrzeń, na naszym stadionie mógł rozegrać się trzecioligowy mecz. Tego właśnie dnia nasz pierwszy zespół, LEWART Lubartów, po raz pierwszy podjął gości na swoim naturalnym boisku. Rozpoczęła się wiosna, mamy wyższe temperatury, dlatego też możemy rozpocząć sezon użytkowania boisk naturalnych. MOSiR również wykonał już pierwsze prace renowacyjne. Trawa została zasilona. Co prawda ona nie wygląda jeszcze tak jak w pełni sezonu, no niemniej jednak widać już, że trawka się obudziła, rozpoczął się sezon wegetacji. Jeżeli Państwo śledzicie naszą stronę facebookową, to wiecie, że współpracujemy z panem Sebastianem, który zawodowo zajmuje się pielęgnacją boisk naturalnych. Jest to człowiek, który nam doradza i z wiedzy którego korzystamy na co dzień. Jedynie czego nam brakuje, to tak naprawdę kibiców, którzy zasiądą na tych trybunach. No ja mam też nadzieję taką, że jeszcze w tym sezonie będziemy mogli wspólnie na tych trybunach kibicować naszemu zespołowi.
Dzień dobry, witam wszystkich przed tutaj meczem ze Stalą Kraśnik. Na pewno rozpoczęcie rundy na naszym nowym, pięknym stadionie. Nie mogliśmy się doczekać tego spotkania. Wszyscy tutaj bardzo długo czekaliśmy na rozpoczęcie tej rundy na własnym obiekcie. Obiekt jest, jak widzimy, wszyscy jest świetnie przygotowany. Tylko naprawdę pozostaje zagrać dobre spotkanie i tą garstkę kibiców za siatką nagrodzić dobrą grą i zwycięstwem. Na pewno okres tutaj zimowy na naszych obiektach był dosyć taki szalony, bo pogoda była różna i tak naprawdę zmagaliśmy się z wieloma problemami. Na pewno tutaj przepracowaliśmy ten okres bardzo solidnie, korzystając z własnych obiektów, bardzo dobrze przygotowanych. Tutaj nie możemy zapomnieć o naszym sztucznym boisku, które jest w tym momencie najlepsze. Bardzo czekaliśmy na to spotkanie na naturalnym boisku, tutaj na naszym boisku, bo tu czujemy się bardzo dobrze, boisko jest świetnie przygotowane. Już od kilku dni trenujemy na tym boisku i wygląda to bardzo dobrze. Jestem bardzo zadowolony ze współpracy tutaj z Mosirem i która układa się bardzo dobrze i mam nadzieję, że tak będzie dalej. No i że zaczniemy regularnie zdobywać też punkty na tym stadionie, bo dla nas celem nadrzędnym jest utrzymanie, a tylko poprzez bardzo dobrą grę na własnym stadionie możemy to osiągnąć. Wszystkich kibiców zapraszam do wspierania drużyny, bo mówię, runda zapowiada się bardzo trudna i tylko dzięki waszym wsparciu i przy waszej pomocy jesteśmy w stanie tutaj wywalczyć dobry wynik dla klubu i dla Lubartowa. Dziękuję.